Słucham? Hmm? Kapitan Straży Świątynnej Żelazny Mortimer, gotowy do walki. Czyżby znalazł się przeciwnik dla kapitana? Jak z tobą skończę?
Jestem Geralt.
Nieważne jak się nazywasz, nieważne skąd pochodzisz, ważne jest, czy zechcesz walczyć z kapitanem Mortimerem.
Kto zorganizował te walki?
Tutaj na Skellige i w Velen turnieje odbywają się od dawna. Każdy z tych regionów ma swojego mistrza. Mistrzem Novigradu jest Krawiec. Będziesz mógł z nim walczyć, jeśli pokonasz Mortimera.
Zaczynajmy, jestem gotowy.
Walka! Oddział za mną!
No, ile mam czekać?
Geralt z Rivii zdetronizował kapitana Mortimera! Oto twoja nagroda, mistrzu. Zostać mistrzem nie jest łatwo. Przed tobą kolejni przeciwnicy. Musisz pokonać Georga Georgiusa, który przesiaduje w Złotym Jesiotrze. No i Onila, którego znajdziesz przy wejściu do slumsów. Dopiero wtedy otrzymasz szansę walki o tytuł Mistrza Novigradu. Drugi miecz masz na wypadek, gdyby pierwszy się złamał?
Powiem tylko słowo, a pójdziesz w dym.
Rozsądnie.
Bogowie, kostucha po mnie przyszła.
Coś mi na nieludzia wyglądasz.
Brawo, Wiedźminie!
Szukaj swoich za murami.
Mam temat na kolejną balladę.
Pan Klejtop wita pretendenta.
Geralt wita pana Klejtopa.
Czy jesteś gotów podjąć wyzwanie i zmierzyć się z czempionem tawerny?
Powiedzmy, że zmierzę się z tym waszym Gregoriusem.
Uwaga, uwaga! Ten oto Wiedźmin stanie w szranki z mistrzem tawerny Georgiem Georgiusem! Zanim nasz mistrz się przygotuje, pogadajmy chwilkę. A teraz porozmawiajmy o pieniądzach. Możesz sporo zyskać, musisz tylko słuchać poleceń.
Proponujesz mi oszustwo?
Nie oszustwo, tylko interes. Co ty na to?
Ile dostanę za poddaną walkę?
Więcej niż gdybyś wygrał.
Pocałuj mnie w dupę, panie Klejtop.
Pożałujesz tego. Powitajmy na ringu zawodników Geralta i Georga Georgiusa, zwanego Kafarem. Niech wygra lepszy!
Dalej, kurwa!
Co? Przeszła ci ochota?
No to się wjebałeś! Dalej, kurwa!
Zwycięzcą walki i nowym mistrzem naszej tawerny został Wiedźmin zwany Geraltem. Oto twoja nagroda. Możesz walczyć z Archibaldem O'Neillem. Znajdziesz go w pobliżu wejścia do slumsów.
Kto sieje grykę i proso, ten chodzi goło i boso.
Ta... Nie. Kurwa, sam nie wiem.
Ej, czy ty chcesz stanąć przeciw naszemu czempionowi?
Krótko, jak ci ktoś dzisiaj liże dupę, jutro ją ugryzie.
Nazywam się Geralt.
Pat Gruber, jestem bukmacherem. Mam nadzieję, że podejmiesz się walki.
Jestem gotowy.
Słyszeliście? Zaraz rozpoczynamy walkę. Nasz czempion Archibald O'Neill stanie naprzeciw Geralta. Walka!
No, ile mam czekać?
Panie i panowie, mamy nowego mistrza, który zdetronizował Archibalda O'Neilla. Brawa dla Geralta! To była piękna walka.
Z kim mam się mierzyć, jeśli chcę zostać mistrzem?
Krawiec Durden. Każdej nocy znajdziesz go na przedmieściach, tam gdzie osiedlają się nieludzie.
Z buta go! Ha, patrzcie! Ten przybłęda chce walczyć z krawcem.
Ładne brzytwy.
Zaraz dowiemy się, czy krawiec zatrzyma tytuł mistrza.
Zatrzyma.
Czas zmienić otoczenie. Spodziewaliśmy się ciebie. Już przyjmujemy zakłady.
Zostałeś zważony, zostałeś zmierzony i okazało się, że jesteś za chudy. W jakim świecie mógłbyś mnie pokonać?
Przybłęda wygląda na chudzielca, ale pamiętajcie, że w Velen pokonał samego sierżanta.
Czy każdy mistrz Novigradu był takim zarozumiałym kutasem jak ten elf?
Nie, ja jestem pierwszy. Wiesz, dlaczego nazywają mnie krawcem? Zaczęli mnie tak zwać, gdy rozprułem kilku ludzi tymi rękami.
Wiedziałem, że to będzie gówniana historia. Przyszedłem tu walczyć z krawcem, więc zaczynajmy.
Mieszkańcy Novigradu, za chwilę będziecie świadkami wielkiego wydarzenia. Przed wami Geralt z Rivii przeciwko krawcowi.
Chodź no tu do mnie. Wujek Durden sfastryguje ci buzię. On nie straszny, co? Równy z siebie gość, Geralt.
Durden nie jest już mistrzem. Od tej chwili tytuł należy do przybłędy. Jeśli masz chęć obić ryja jeszcze komuś, to w Veleni na Skellige znajdziesz kolejnych chętnych do walki. Śmierdzi spalonym mięsem. Czemu nie palą tych stosów poza murami?
Jestem Geralt z Rivii, Wiedźmin.
Co ty robisz?
Zabijam potwory. Wiedźmin Dziki Gon.